Pewnie jakbym zapytała Was, jakie znacie skały wulkaniczne, od razu padłaby odpowiedź bazalt. No może ewentualnie riolit, w końcu mamy nasze piękne organy wielisławskie, a tu pod stopami trachit. Jesteśmy na Karczmisku, nieopodal jest wzniesienie Lubrza, tam znajdziecie więcej skałek, na przykład Diablak albo Lubrzańską Ambonę, one też zbudowane są z tej samej skały. Skały wulkaniczne dzielimy na zasadowe i na kwaśne, ale tutaj mamy skałę obojętną, chociaż z lekkim przechyłem w stronę skał kwaśnych. Jaki jest jej skład? Głównie jest to skaleń, do dziesięciu procent znajdziemy w nim kwarcu. Oczywiście są też ciemne minerały, takie jak biotyt i hornblenda. Barwa może być różna, żółta, różowa, nawet czerwona i jest to głównie zależne od tego, jaki skaleń buduje naszą skałę. Trachity przypominają trochę ciasto z rodzynkami. Kiedy magma jest głęboko pod ziemią, tworzą się skalenie, a kiedy zaczyna wylewać się na powierzchnię, krystalizuje reszta składników. Czyli skalenie to rodzynki i tkwią one w tak zwanym cieście skalnym. Taka struktura nazywana jest porfirową. Przejdźmy do najciekawszej części, czyli wybuchów. Trachity najczęściej tworzą kopuły i pokrywy lawowe. Lawa trachitowa jest dosyć lepka i często zawiera sporą ilość gazów. A wiadomo, jak do gry wchodzą gazy, to się dzieje. Oprócz lawy, gazu wyrzucany jest na dużą wysokość materiał piroklastyczny, czyli zastygłe kawałki lawy. Takie wybuchy nazywamy eksplozywnymi. Karczmisko to pozostałość po wulkanie, który rozrabiał w ordowiku jakieś czterysta dziewięćdziesiąt milionów lat temu, co zostało wydatowane na podstawie cyrkonów. To oznacza, że, nas, że nasz najstarszy okres wulkaniczny, staropaleozoiczny, był bardzo zróżnicowany. Oczywiście królował bazalt, ale oprócz trachitu y, znaleźć można również na przykład dacyt. Ale co zostało po tych wylewach lawy? Karczmisko to dwie masywne skałki przedzielone siodłem. Pierwsza z nich ma osiemnaście metrów wysokości i czterdzieści metrów długości, a druga nieco mniejsza, czternaście metrów wysokości i trzydzieści metrów długości. Mówiłam, że Karczmisko zbudowane jest z trachitów, ale jest mały haczyk. Są to metatrachity. Kiedy do nazwy skały dodajemy przedrostek meta, oznacza to, że została ona przeobrażona, czyli zmetamorfizowana w wyniku różnych procesów geologicznych. Nasz trachit ma barwę czerwoną, ale na próżno szukać skaleniowych rodzynek. A wszystko przez to, że został on zdeformowany aż dwa razy, głównie pod wpływem ciśnienia. Wiemy o tym na podstawie minerałów, które są rozciągnięte, stref spękań, żył. Na podstawie ich przebiegu możemy wnioskować o charakterze, ale też o kierunku deformacji. Teraz stoję na Diablaku. Oprócz tego, że okoliczne skałki zbudowane są z niecodziennej skały, to też niezwykła jest historia ich tworzenia. Naukowcy twierdzą, że lawa wylewała się, kiedy superkontynent Gondwana się rozpadał. Zaczął się wtedy też tworzyć ocean Rei. Swoją drogą dwieście milionów lat później, niecałe, on się zamknie i utworzy się bardziej znany superkontynent Pangea.
Trachity to twardziele. Są odporne na procesy niszczące. Słabo nasiąkliwe, mrozoodporne i mało podatne na ścieranie. To między innymi dzięki temu po prawie pięciuset milionach lat burzliwej historii geologicznej nadal możemy podziwiać tak okazałe skałki, a ich kształt został wymodelowany głównie w czasie tak zwanej epoki lodowcowej, kiedy klimat był dla nich skrajnie trudny. No dobrze, o trachitach wiemy już chyba wszystko. O tym, czym są, jak się tworzyły i kiedy, i dlaczego. Teraz jestem na lubrzańskiej ambonie. Są klamry, jest łańcuch, klimaty wysokogórskie, a z gór roztaczają się rewelacyjne widoki. No to chodźmy, zobaczmy. Nie powiedziałam Wam jeszcze, że w tym regionie skałą, którą najczęściej możemy spotkać, nie jest trachit, a bazalt zmetamorfizowany, czyli zieleniec albo łupki zieleńcowe oraz wzgórza, które zbudowane są z wapienia krystalicznego. Ale wracając do trachitów, możemy je znaleźć również koło Bolkowa w Starym Kamieniołomie. Prowadzi tam świetna ścieżka edukacyjna z punktami widokowymi oraz jeszcze koło Jeżowa Sudeckiego. Mam nadzieję, że Was skusiliśmy i sami tutaj przyjedziecie. Odkąd gmina Bolków utworzyła bazę mysłów, jest to bardzo proste. Prowadzi tutaj szlak Lubrzy. Zapraszamy też na naszą stronę gory kaczawskie kropka p l, która jest ogromną bazą wiedzy na temat naszego regionu i z pewnością znajdziecie tam sporo wycieczkowych inspiracji. No to miłego odkrywania Światowego Geoparku UNESCO Kraina Wygasłych Wulkanów.